Niemcy zazdroszczą Polakom tego, że mogą wyjść wieczorem na spacer i wrócić w jednym kawałku, podczas gdy w Berlinie czy Kolonii lepiej nie zbliżać się do niektórych dzielnic po zmroku, chyba że masz ochotę na spontaniczne spotkanie z gośćmi z Bliskiego Wschodu, którzy nie zawsze rozumieją pojęcie prywatnej przestrzeni. W Polsce ulice są bezpieczne, a policja nie musi organizować specjalnych stref no-go, żeby chronić mieszkańców przed tym, co dzieje się za rogiem. Niemcy płacą horrendalne ceny za wynajem mieszkań, podczas gdy w Polsce za te same pieniądze można mieć własne cztery kąty, a nie tylko pokój w mieszkaniu, które dzielisz z pięcioma innymi osobami. Przeciętny Niemiec zarabia więcej, ale po opłaceniu czynszu zostaje mu tyle, że ledwo starcza na jedzenie. W Polsce za te same pieniądze można żyć jak król, a nie jak lokator, wiecznie oszczędzający na wszystkim. W Niemczech kupno domu to marzenie, na które większość ludzi pracuje całe życie, a i tak często kończy się na kredycie, który spłacają jeszcze ich dzieci. W Polsce młodzi ludzie wciąż mogą sobie pozwolić na zakup ziemi i budowę domu bez konieczności zaprzedania duszy bankom. Oczywiście mowa tu o mniejszych miastach i miasteczkach. Ziemia wokół największych miast jak Warszawa czy Kraków są już zbyt drogie. Niemcy patrzą z niedowierzaniem, jak Polacy inwestują w nieruchomości, podczas gdy u nich rynek jest tak zawalony, że nawet wynajem kawalerki to luksus. W Polsce sklepy są otwarte w niedzielę, tak, w niedzielę. Podczas gdy w Niemczech to święty dzień odpoczynku, w którym nawet chleb trzeba kupić dzień wcześniej, bo inaczej zostajesz z pustymi rękami. Niemcy dziwią się, jak to możliwe, że Polacy mogą zrobić zakupy, kiedy chcą, a nie kiedy państwo im na to pozwoli. W Niemczech internet to często droga i wolna usługa, podczas gdy w Polsce za grosze masz światłowód, który działa szybciej niż niemiecki pociąg IC. Niemcy płacą krocie za łącze, które w najlepszym przypadku działa jak polski internet z czasów, gdy ludzie jeszcze słuchali płyt CD. W Polsce lekarza można dostać bez czekania pół roku, a wizyta u specjalisty nie wymaga cudu ani znajomości w odpowiednim urzędzie. W Niemczech system zdrowotny jest teoretycznie świetny, dopóki nie zachorujesz. Wtedy okazuje się, że termin na badanie masz za pół roku, a do tego czasu możesz już nie żyć. Polacy narzekają na swoją służbę zdrowia, ale gdyby zobaczyli, jak to wygląda u zachodnich sąsiadów, może doceniliby to, że w ogóle ktoś się nimi zajmuje. W Niemczech jedzenie w restauracji to wydatek, na który trzeba sobie pozwolić, podczas gdy w Polsce za te same pieniądze można zjeść obiad dla całej rodziny i jeszcze zostać na kawę.
Niemcy patrzą z zazdrością, jak Polacy jedzą na mieście, nie sprawdzając wcześniej ceny każdej potrawy z lękiem, że rachunek przekroczy ich miesięczny budżet. W Polsce ludzie wciąż potrafią ze sobą rozmawiać. Na ulicy, w sklepie, w autobusie. W Niemczech uśmiech do nieznajomego to podejrzana działalność, a przypadkowa rozmowa w windzie może skończyć się wezwaniem policji. Niemcy są zdumieni, jak łatwo Polacy nawiązują kontakty, podczas gdy u nich sąsiedzi mieszkają obok siebie od lat i nigdy nie zamienili nawet słowa. W Polsce dzieci jeszcze bawią się na podwórkach, a w Niemczech każda zabawa wymaga nadzoru dorosłych, zgody rodziców i certyfikatu bezpieczeństwa. Niemieckie dzieci nie wiedzą, co to znaczy biegać po lesie czy wspinać się na drzewa. W Polsce wciąż można usłyszeć śmiech na podwórkach, a nie tylko stukot klawiatury od grania w gry komputerowe. W Niemczech każdy urzędowy dokument to droga przez mękę. Formularze, pieczątki, potwierdzenia, kolejki. W Polsce wiele spraw można załatwić przez internet, a urzędnicy, choć czasem oporni, wciąż są bardziej ludzcy niż ich niemieccy odpowiednicy, którzy traktują petenta jak intruza. W Polsce wciąż można kupić tanią, dobrą kiełbasę, podczas gdy w Niemczech mięso to produkt luksusowy, a wegetarianizm często wynika nie z przekonań, ale z ceny parówek. Niemcy patrzą z zazdrością, jak Polacy grillują całe stosy mięsa, podczas gdy u nich grillowanie to wydarzenie, na które trzeba zbierać pieniądze przez miesiąc. W Niemczech piwo w barze kosztuje tyle, że lepiej od razu kupić całą skrzynkę do domu, podczas gdy w Polsce za te same pieniądze można się napić w knajpie i jeszcze zamówić coś do przekąszenia. Niemcy piją drogie piwo w domu, bo na mieście stać ich tylko na jedno. Polacy piją na mieście, bo mogą sobie na to pozwolić. W Polsce wciąż można znaleźć tanie warsztaty samochodowe, gdzie mechanik naprawi auto za rozsądne pieniądze, podczas gdy w Niemczech każda usterka to wydatek, który może zrujnować budżet. Niemcy jeżdżą starymi autami, bo nowe są poza ich zasięgiem. W Polsce młodzi ludzie wciąż mogą marzyć o nowym samochodzie, a nie tylko o tym, żeby ich stary grat jeszcze trochę pojeździł. W Niemczech edukacja wyższa teoretycznie jest za darmo, ale w praktyce studenci muszą płacić horrendalne koszty utrzymania, podczas gdy w Polsce za te same pieniądze można studiować i jeszcze wynająć mieszkanie bez konieczności pracy na pełen etat. Niemieccy studenci patrzą z zazdrością, jak ich polscy koledzy żyją na kampusach, podczas gdy oni muszą wybierać między jedzeniem a książkami. W Polsce wciąż można kupić tani bilet kolejowy, i podróżować po kraju bez zaciągania kredytu, podczas gdy w Niemczech pociągi to luksus, na który stać tylko biznesmenów. Niemcy jeżdżą autobusami, bo pociągi są dla nich zbyt drogie. Polacy wsiadają do pociągu, bo to wciąż normalny środek transportu, a nie atrakcja turystyczna. W Niemczech prąd jest tak drogi, że ludzie wyłączają światło, żeby zaoszczędzić, podczas gdy w Polsce rachunki za energię wciąż nie przyprawiają o zawał. Niemcy instalują panele słoneczne nie dlatego, że dbają o środowisko, ale dlatego, że inaczej nie byłoby ich stać na ogrzewanie domu. W Polsce wciąż można znaleźć tanie ubrania dobrej jakości, podczas gdy w Niemczech moda to hobby dla bogatych. Niemcy chodzą w tych samych ciuchach przez lata, bo nowe kosztują fortunę. Polacy zmieniają garderobę, kiedy chcą, a nie kiedy muszą. W Niemczech każdy spacer po lesie kończy się mandatem, jeśli wejdziesz w niewłaściwe miejsce, podczas gdy w Polsce lasy są otwarte dla wszystkich. Niemcy zazdroszczą Polakom wolności, z jaką mogą chodzić na grzyby czy jagody, podczas gdy u nich każdy krok w naturze jest kontrolowany przez przepisy. W Polsce wciąż można kupić świeże warzywa i owoce od lokalnych rolników, podczas gdy w Niemczech wszystko jest pakowane w plastik i sprzedawane w supermarketach za bajońskie sumy. Niemcy patrzą z zazdrością, jak Polacy jedzą prawdziwe jedzenie, a nie chemiczne zamienniki. W Niemczech życie toczy się według sztywnych reguł. Wszystko musi być zaplanowane, zgłoszone, zatwierdzone. W Polsce wciąż można zrobić coś spontanicznie, bez konieczności wypełniania formularza. Niemcy zazdroszczą Polakom tej wolności, której oni sami już dawno nie doświadczyli. I tak można by wymieniać w nieskończoność, bo w Polsce wciąż jest wiele rzeczy, które dla Niemców są luksusem, a dla nas codziennością. Może więc zamiast narzekać, warto docenić to, co mamy, bo okazuje się, że nie zawsze Zachód oznacza lepsze życie. Czasem to my mamy lepiej i Niemcy doskonale o tym wiedzą. W Polsce można wejść do sklepu i kupić alkohol po 18, a nawet w nocy. W Niemczech po określonej godzinie nie kupisz nawet piwa, bo państwo wie lepiej, kiedy obywatel może się napić. Niemcy patrzą z niedowierzaniem, jak Polacy traktują alkohol jak normalny produkt, a nie towar reglamentowany przez państwową opiekę. W Niemczech każda naprawa w domu wymaga zatrudnienia certyfikowanego fachowca, który wystawi fakturę na pół pensji. W Polsce sąsiad pomoże naprawić kran, kolega pożyczy wiertarkę, a hydraulik przyjdzie za gotówkę i zrobi to za ułamek ceny. Niemcy muszą płacić krocie za usługi, które w Polsce załatwia się jednym telefonem do znajomego, który się zna.
W Polsce wciąż można znaleźć małe, rodzinne sklepy, gdzie sprzedawca pamięta, co lubisz, a ceny nie są ustalane przez korporacyjne algorytmy. W Niemczech każdy zakup to wizyta w sterylnym supermarkecie, gdzie ceny zmieniają się w zależności od pogody, dnia tygodnia i widzimisię sieci handlowej. Niemcy muszą płacić podatek od telewizora i radia, nawet jeśli go nie oglądają. W Polsce nikt nie śmie nawet proponować tak absurdalnego haraczu. W Niemczech państwo wie, że masz telewizor i przyśle ci rachunek, a jeśli nie zapłacisz, przyjdą po pieniądze z komornikiem. W Polsce wciąż można kupić tani i smaczny chleb w piekarni, podczas gdy w Niemczech pieczywo to często sucha, przemysłowa masa, za którą trzeba słono zapłacić. Niemcy zazdroszczą Polakom prawdziwych piekarni, gdzie chleb pachnie, a bułki są jeszcze ciepłe. W Niemczech każdy wyjazd za granicę wiąże się z horrendalnymi opłatami za autostrady, podczas gdy w Polsce podróżowanie po kraju jest wciąż stosunkowo tanie. Niemcy płacą za każdy kilometr drogi, podczas gdy Polacy mogą jechać, gdzie chcą, bez obawy, że na końcu trasy czeka ich rachunek na kilkaset euro. W Polsce wciąż można znaleźć tanie fryzjerki, które obetną włosy za rozsądne pieniądze. W Niemczech wizyta u fryzjera to wydatek, na który trzeba się przygotować psychicznie i finansowo. Przeciętny Niemiec płaci za strzyżenie tyle, ile Polak za cały miesiąc wizyty u kosmetyczki. W Niemczech każdy remont mieszkania wymaga pozwolenia, zgłoszenia i zatwierdzenia przez urzędników. W Polsce ludzie biorą młot, kupują płytki i układają je sami, bez pytania państwa o zgodę. Niemcy patrzą z zazdrością, jak Polacy sami decydują o swoich domach, podczas gdy u nich nawet pomalowanie ściany na inny kolor może wymagać urzędniczej pieczątki. W Polsce wciąż można kupić tanią i dobrą książkę. W Niemczech ceny literatury są tak wysokie, że przeciętny obywatel woli poczekać na promocję lub ściągnąć plik z internetu. Niemieckie księgarnie świecą pustkami, podczas gdy w Polsce wciąż można spotkać ludzi czytających w parku czy autobusie. W Niemczech każdy wyjazd na wakacje wiąże się z dokładnym planowaniem i rezerwacją z wielomiesięcznym wyprzedzeniem. W Polsce wciąż można wsiąść w samochód i pojechać gdzieś bez rezerwacji, a i tak znajdzie się miejsce do spania za rozsądne pieniądze. Niemcy zazdroszczą Polakom tej spontaniczności, której oni sami już dawno się pozbyli. W Polsce wciąż można znaleźć tanie i dobre jedzenie na stacjach benzynowych, W Niemczech stacje to miejsca, gdzie za kanapkę płaci się jak w pięciogwiazdkowej restauracji. Niemcy podróżują z własnymi kanapkami, bo wiedzą, że inaczej zostaną ograbieni przy kasie. W Niemczech każdy, kto chce założyć firmę, musi przebrnąć przez gąszcz przepisów, podatków i skomplikowanych regulacji. W Polsce wystarczy kilka kliknięć w internecie, by zacząć działać. Niemcy patrzą z niedowierzaniem, jak łatwo Polacy mogą zostać przedsiębiorcami, podczas gdy u nich biurokracja skutecznie zniechęca do prowadzenia biznesu. W Polsce wciąż można kupić tani i dobrowy sprzęt AGD. W Niemczech pralka czy lodówka to inwestycja na lata, na którą wielu ludzi bierze kredyt. Niemcy używają sprzętu do granic możliwości, bo wiedzą, że nowy będzie kosztował majątek. Polacy wymieniają urządzenia, kiedy tylko mają na to ochotę. W Niemczech każdy wyjazd na narty to wydatek, który może zrujnować budżet rodziny. W Polsce wciąż można pojechać w góry i wynająć sprzęt za rozsądne pieniądze, a karnety na wyciągi nie kosztują tyle, co tygodniowe zarobki. Niemcy zazdroszczą Polakom, że mogą sobie pozwolić na zimowy wypad bez konieczności brania pożyczki. W Polsce wciąż można znaleźć tanie i dobre kosmetyki. W Niemczech krem do twarzy dobrej marki kosztuje tyle, co cała tygodniowa dieta. Niemki patrzą z zazdrością, jak Polki mogą sobie pozwolić na regularne wizyty u kosmetyczki i kupowanie luksusowych kosmetyków bez wyrzutów sumienia. W Niemczech każdy wyjazd na koncert czy do teatru to wydarzenie, na które trzeba zbierać pieniądze miesiącami. W Polsce wciąż można pójść do filharmonii czy na koncert rockowy za ułamek ceny, którą płacą Niemcy. Niemcy zazdroszczą Polakom, że kultura wciąż jest dla nich dostępna, a nie tylko dla elit. W Polsce wciąż można znaleźć tanie i dobrej jakości meble. W Niemczech za komplet do salonu płaci się tyle, co za samochód. Niemcy kupują meble na lata, bo wiedzą, że nowe będą poza ich zasięgiem. Polacy zmieniają wystrój mieszkania, kiedy tylko mają na to ochotę. W Niemczech każdy wyjazd na wakacje z psem wiąże się z dodatkowymi opłatami i ograniczeniami. W Polsce ludzie zabierają zwierzęta tam, gdzie chcą, bez konieczności płacenia specjalnych podatków. Niemcy zazdroszczą Polakom tej swobody, której oni sami już dawno nie mają. W Polsce wciąż można kupić tani i dobry telefon komórkowy. W Niemczech smartfony najnowszej generacji kosztują tyle, co wynajem mieszkania na 2 miesiące. Niemcy używają swoich telefonów do granic możliwości, bo wiedzą, że nowy model będzie poza ich zasięgiem.
Polacy wymieniają telefony, kiedy tylko im się znudzą. W Niemczech każdy wyjazd na ryby wymaga licencji, pozwolenia i opłaty. W Polsce wciąż można złowić rybę bez pytania państwa o zgodę. Niemcy zazdroszczą Polakom tej wolności, której oni sami już dawno nie doświadczyli. W Polsce wciąż można znaleźć tanie i dobrej jakości narzędzia. W Niemczech młotek czy wiertarka kosztują tyle, że lepiej pożyczyć od sąsiada. Niemcy patrzą z zazdrością, jak Polacy zaopatrują się w narzędzia bez konieczności brania kredytu. W Niemczech każdy wyjazd na grzyby kończy się mandatem, jeśli wejdziesz do lasu w niewłaściwym miejscu. W Polsce lasy są otwarte dla wszystkich, a grzyby można zbierać bez strachu przed karą. Niemcy zazdroszczą Polakom tej swobody, której oni sami już dawno nie mają. I tak można by wymieniać w nieskończoność, bo Polska wciąż jest miejscem, gdzie wiele rzeczy, które w Niemczech są luksusem, jest po prostu codziennością. Może więc zamiast narzekać, warto docenić to, co mamy, bo okazuje się, że nie zawsze Zachód oznacza lepsze życie. Czasem to my mamy lepiej i Niemcy doskonale o tym wiedzą.